W dzisiejszym odcinku zrobimy coś, czego się nie spodziewaliście, czyli będziemy wpisywać cyfry na kartce. <laughs> Siema, siema!
Elo, elo!
Plecak pełen hajsu.
Pełen cashu. Elo, elo! Wyszliśmy z sprawy.
No.
Cześć i czołem, witam was wszystkich bardzo po długiej, długiej, długiej przerwie. Słuchaj, Michał, wytłumacz nam, co dzisiaj robimy.
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy wpisywać wagę konkretnych przedmiotów. Kto bliżej będzie dokładnej wagi, ten wygrywa, tak?
Na przykład, zobaczymy sobie. Powiedzmy, ile obstawiasz, że ten kieliszek ma?
A nie testuj ty, no bo spalisz, ty zepsujesz.
A, to spalimy. Dobra, wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, zapisujemy na kartce, ile na przykład rzecz jakaś może mieć i osoba, która jest bliżej celu, wygrywa.
Wygrywa. A osoba, która będzie dalej celu...
To zakłada sobie kask na łeb. Tak o, normalnie.
A ty to Rafonix jesteś?
O! <laughs> Nie. I wyciąga jedną tą. Nie!
O tak o.
O! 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 Ty, ale emocjonujące.
Widzicie? I tak to działa.
Ty, aż mi się gorąco zrobiło. Weź to ze mnie.
Tak.
A.
Takie urządzenie widzieliście już na innych kanałach. Trochę chcieliśmy, też mieliśmy je w domu, po prostu chcieliśmy wykorzystać do odcinka. Akurat się zgrało, że z tym odcinkiem idealnie pasuje, więc zaczynamy od pierwszego przedmiotu. Kamila, co przygotowałaś dla nas?
Słuchajcie, przedmioty są ogólnie związane z panującym ogólnie chaosem, który się dzieje na świecie. Nie wiem, czy mogę to słowo wymawiać, ale wiecie, o co chodzi, więc rzeczy na pewno... Od czego zaczynamy? Od ryżu czy od papieru?
No u nas akurat w mieście papieru jest pod dostatkiem, więc zacznijmy od papieru, bo to jest bogactwo.
Kurczę, słuchajcie, mamy dobrobyt. W tych czasach nie plecak pełen cashu, tylko plecak pełen papieru.
Tak, kwarantanna. Obecnie siedzimy w ogóle w lesie.
Więc jesteśmy podczas kwarantanny. Dobra, teraz pytanie. Ile taki papier może mieć ten? Ja nie mam pojęcia w ogóle.
Gramów, tak?
No, gramów, no przecież nie kilogramów.
No dobra.
A nie chcesz tego pomacać?
No chcę sobie pomacać. Ty już, ona pewnie sprawdzała wszystko przed odcinkiem.
Nie patrzyłam. Pokaż mi to.
No dobra.
Dobra, tylko nie patrz.
O gramy mi chodzi.
Tak, gramy, gramy, gramy. Dobra, czekaj, to co, najpierw patrzymy, czy ten?
Tak, no sprawdzamy.
Uwaga, dajemy papier na test.
O kurde!
O, ale poleciałam grubo. O nie, ty też?
Ja cię kręcę.
Słuchajcie, papier toaletowy, rolka 127, no dobra.
121 gramów. Dobra.
Teraz pytanie.
Pokazujemy do kamery, ile wpisaliśmy. Ty widzisz u mnie? <laughs> Ja mam 30.
Ja dam 350.
O kurde, ty!
<laughs>
Pół kilo prawie papier toaletowy, to niezły.
Dobrobyt.
Ty, 30 gramów, no ja muszę się poduczyć, ile co waży. To pewnie waży z 30, pokaż. No 4.
Dobra, nie.
<laughs> Dobra, słabo nam dzisiaj idzie.
Dobra, ale to znaczy, że ja idę na pierwsze. O Boże, kochany, tak od razu?
Ty nie wylewaj na kartki.
Okej, ja to sama wyciągnę.
No dobra, no.
O!
On już był wyciągnięty, oszukałaś.
O! O! A skąd miałam wiedzieć? Ty mnie nie denerwuj nawet.
Dobra. Kurczę.
To już chcieli, żebym była mokra.
No chciałem, żeby była mokra, no. Dobra.
Ale poleciałam grubo z tym papierem. Dobra, kolejną rzeczą, która jest bardzo ważna podczas tego. Podczas czasu kryzysu są maseczki. Ej, ale w ogóle my jesteśmy bogaczami. Zobacz na to.
Tak, mamy też maseczki.
Mamy papier, ryż,
Kupiliśmy je przed wybuchem koronawirusa, jak lecieliśmy na wakacje do...
i mamy maseczki, tak.
Gdzieś tam A nie, na wesele leciliśmy. Pokaż.
Ile to może ważyć? Nie patrz się.
Dobra, teraz ja. Mam, wygram. Znowu.
Już?
Dobra, 3, 2, A.
Czekaj, najpierw zważmy. Taka maseczka waży...
O kurcze!
Nie!
Ja cię kręcę!
To ja poleciałam grubo, dam 20...
13 gramów ty, a ja mam 90.
Serio napisać 90? Ja wpisałam 25, czyli jestem najbliżej. A maseczka waży 13, moi drodzy.
Wygrałaś. Ja cię kręcę. No to ty byłaś blisko.
No.
Mi się zdawało, że to waży tyle co papier prawie. Pokaż mi to, a papier.
No stary, papier... No to jest dużo cięższe, no co ty? Ej nie, ale to, ja ci powiem tak, ja bym ci zrobiła zdjęcie i wrzuciła to na social media, nie?
No jest, troszeczkę, no, ale kurczę, to jest aż taka różnica?
Jako po prostu hashtag bogacz.
Dobra.
Nie bój się. <laughs> Nie bój się. O!
Nie leci!
Ale czeka, kurczę.
<laughs> Dobre. Fajne to jest, ja z Mają zaraz pogram.
No. Ona chce nagrać odcinek. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście odcinki z Mają. Powiem wam, że ona nam codziennie mówi, że ona chce nagrywać odcinki.
Marudzi.
Więc, no. Dobra.
Ona chce pizzę z dziwnymi rzeczami.
Pizza challenge. Koło fortuny chce robić, tak więc no.
Może trzeba będzie zacząć. Dobra.
Dobra. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie.
Teraz tutaj.
Słuchajcie, ja bym teraz zbadała, ogólnie wiecie, jeśli jesteście niepełnoletni, to oczywiście nie tak się nie dezynfekujecie, ale ogólnie dorośli ludzie mówią, że dezynfekcja polega na...
To jest po prostu środek dezynfekujący. I tyle.
Dobra.
Czekaj, daj mi to zważyć. Uuu. No. Dobra, czyli...
Ty, aż mi ty, biceps pracuje. Dobra, jesteś gotowy?
Mhm.
Dziura mi się zrobiła.
Dobra, już pisałem.
Daj mi pisek.
Kradnie mi pisek, no.
Dobra.
Dobra.
Podnoś, ważymy. Uwaga, chwila prawdy. Kurczę.
Kurczę.
Gotowy?
Dobra. Ona bliżej chyba jest. Ile masz? A ja 120.
101.
Kurczę!
No to zakładaj, panie. Normalnie. Ty, dobrze mi idzie. <laughs> Dezynfekcja.
Na odwagę.
Ua. Ua.
No ty masz farta, ty!
Nie leci.
W ogóle weź, ja nie gram z tobą, ty. W ogóle słuchajcie, teraz macie 5 sekund i napiszcie nam, co robicie podczas kwarantanny. Wiem, że siedzicie w domu.
Jak to co? Oglądają streamy na Facebooku, na Luure, kreseczka na dole TV.
Normalnie, macie link w opisie, moi drodzy.
Czy tam Luure TV bez kreseczki? No, nie wiem.
Nie no, pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, dajcie znać, co robicie podczas tego okresu, bo jestem ciekawa. A kolejną rzeczą, którą robimy, to słuchajcie, zgadujemy, ile waży ryż.
O, to będzie...
A to jest dość pusty ryż.
Kurde, ja chciałem się wycwanić, tu piszę 600 gram, co nie, ale patrzę, że jest puste w środku. To chyba tyle nie waży.
No właśnie, dlatego specjalnie wzięłam bez pełnego. No dobra. Ryż biały, długoziarnisty. Ej, naprawdę.
Dobra.
Mhm. Ja nagram chyba piosenkę, nie?
Bogactwo. Gdzie mój marker?
Ej, w końcu się czuję bogatym człowiekiem, nie? To ty zapisz też mi markę, bo mój coś nie chce ten.
Kurczę, pewnie znowu przestrzeliłem.
Dobra, a, czekaj, najpierw trzeba zważyć. O kurde, to poleciałam. 40 gram.
40 gram. Ile masz?
25, a ty?
Kurde!
Co ty, kurze, strzelasz tak wysoko?
90. Nie wiem, to mi się wszystko tej samej wagi wydaje, no.
No to ja jestem bliżej, ty dobra jestem.
Ja cię kręcę.
No niech to na ciebie w końcu spadnie, bo ja nie chcę być mokra, dopiero co mam włosy. Ty, jaki ty odważny byłeś w ogóle, ty.
Wkurzam się już na ten kask.
Dobra.
Nie no, teraz muszę w końcu strzelić, bo to jest jakiś żart już.
Teraz ciężka rzecz. Mamy amol, niepełny, więc przestań patrzeć.
Ale ty patrzałaś.
Dobra, no zobacz, no.
No. Tu szkło dużo waży.
No. Przestrzeli na bank. <laughs>
Jest głupie. Głupi jest ten odcinek. Sama przestrzelisz. Dobra.
Dobra, to co pokaż...
Najpierw pokazujemy.
I chwila prawdy.
Patrz, teraz wygrywam.
Coś, że wygrasz teraz.
Jest! <laughs>
O nie!
193 gramy, ja mam 200 wpisane.
Ja mam 160.
Dobra, bierzesz.
Ej, ja wiem, że to teraz na mnie kapnie, nie? To.
Ale bąbelki, coś tam już... Ale to nie to, to jeszcze nie to.
Coś bulnęło. O Jezu, to zostały 3 tylko.
Weź tam. Ty, ale to jest fart, bo ja myślałem, że na początku odcinka któryś ogólnie pójdzie, a to wiesz.
Najgorzej. No. Ostatnią rzeczą, którą mamy,
I co, wyjdzie, że nikt na nikogo to nie poleci?
to potem zrobimy papierkami nożyce.
No dobra.
Słuchajcie, mamy cebulę. Dlatego, że wszyscy polecieli do sklepu, więc tak pomyślałam, że to też jest wartościowy ten.
Ogólnie w sklepach teraz 50% podwyżki dali, co nie?
No.
Przynajmniej u nas, nie wiem jak u was.
Słuchajcie, nie chodźcie do sklepów, jesteście w domu, siedźcie w domu, naprawdę.
No, nie warto.
Tak jest, zobaczcie jak Worot. Kupił sobie odpowiedni sprzęcik i ma wczasy teraz.
Nie, proszę was, jeśli to nie są koronaferie, tylko to są po prostu kwarantanna i nic wam się nie stanie. Pamiętajcie, że macie Luure kod na Kinguina, który daje wam 3% off.
Tak.
<laughs> Szybki sellout.
Wakacje. Tak.
No, tak więc nie, słuchajcie, gracie w gry, siedźcie w domu i nie ruszajcie się, oglądajcie nasze odcinki.
Pierwszy raz w życiu wam ktoś coś takiego powiedział, bo zawsze babcia czy mama powiedziała idź na dwór, nie graj w gry, a teraz wszyscy będą wam mówić siedź w domu i graj w gry.
No.
Cieszcie się. Jedyna taka okazja.
Dobra. Pisz.
Cebula, tak?
Ważymy?
Czekaj no.
Uwaga!
Kto będzie prawdziwą polską cebulą?
O kurde, to ja poleciałam, o!
Ja też trochę. Dobra, ile masz?
Ale 55.
Ja 200. To ty jesteś bliżej, kurwa! Czekaj, nie!
Czekaj, nie, ja jestem bliżej.
Ty masz 45 plus 20, 65 plus 9, 74, a ja mam 71.
Nie. No dobra.
Kurczę, już myślałem.
Ty, tu już coś cieknie z tego. Czemu to cieknie?
No bo to jak ruszamy cały czas, to cieknie, no.
Aha.
Trzymasz?
A!
Nie wierzę, no! Kurczę, jakie to jest beznadziejne, to chyba specjalnie tak ustawili, że to jest...
O. Dobra.
No i co teraz?
No i teraz?
Kamień, papier, nożyce, kto pierwszy, bo zostały dwa. Tak? Mamy dwa.
To ja chcę, dobra, ja chcę pierwsza być.
Pierwsza chcesz być? No to nawet nie musisz, no to weź.
Tak? Ua. Kapie z tego. Okej, uwaga! A!
Ty wiedziałaś!
Coś leci, coś leci. Ale czuję...
Leci? Co?
Okej, to ej, jestem cała mokra.
Czyli co? Mi nic nie leci.
Czyli?
No czemu mnie ruszasz tym?
<laughs> Ja jestem cała mokra.
Słuchajcie, koniec odcinka, fajnie było. Zostaw to! Jestem jednorożcem. O! Dobra.
Uwaga, mogę zrobić to?
No.
Słuchajcie, jeśli...
Ale ty, czemu? Ja nie przegrałem, to czemu? Dobra.
Cicho bądź. Okej, słuchajcie, jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę i wtedy to wyciągnę. Macie 3 sekundy.
Stay safe.
3, 2, 1.
O, dobra.
O, leci, leci. O, czemu sikasz na mnie? <laughs> O. Ej! Ja nie mam czym chodzić! Ja nie mam ciuchów!
Dobra! Fajnie było!
Nie! Ej! Ty, tata nas zabije! Weź tu zatkaj tą dziurę! Weź tu zatkaj!
Zatkaj!
Ile tej wody tam jest?
Przewróć to! Tata, Jezu! O Boże, ty nie masz ciuchów na przebranie, Michał.
Dobra. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Następny odcinek, nie wiem z czego jeszcze. O! Kurczę.
Ojej, ale jesteś mokrzy.
I ten. I widzimy się za tydzień.
I siedźcie w domu.
Siema.
Siedźcie w domu. Bo jak nie, to nie wiem. To co im zrobimy?
Naślemy Maję na was, zobaczycie, no, przechlapane.
No, macie przerąbane. Dobra, trzymajcie się!
Na razie.
A, ale jestem mokra.
Ty montujesz.
Nie.
Nie nagrywało się.